Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Ja wynagradzam wszystkich dobrych, a wszystkich oddanych mi umacniam. Zapisz moje słowa w swym sercu i pilnie je rozważaj. Będą ci bardzo potrzebne na czas pokusy. Czego nie możesz pojąć, gdy czytasz, zrozumiesz w godzinie nawiedzenia. Wybranych moich nawiedzam dwojako, pokusą lub pocieszeniem. Codziennie też dwu lekcji im udzielam. Karcę ich wady lub zachęcam do postępu w cnotach. Kto poznał moje słowa, nimi wzgardził, stanie przed sędzią w dniu ostatecznym. Modlitwa o łaskę pobożności. Panie Boże mój, Ty jesteś całym moim dobrem. A kimże ja jestem, że ośmielam się mówić do Ciebie? Jestem najlichszym z Twych sług, nędznym robakiem, nędzniejszym i godniejszym wzgardy niż pojąć mogę i śmiem wyznać. Pamiętaj jednak o mnie, Panie, bo niczym jestem, nic nie mam i niczego nie potrafię uczynić. Tylko Ty jesteś dobry, sprawiedliwy i święty. Ty wszystko możesz, wszystkiego udzielasz, wszystko spełniasz. A tylko grzesznik stoi z pustymi rękami. Wspomnij na Twe miłosierdzie i napełnij me serce swoją łaską. Nie chcesz przecież, by Twoje dzieła okazały się bezużyteczne. Jakże zdołam wytrzymać ze sobą samym w tym nędznym życiu, jeśli mnie nie umocni Twoje miłosierdzie i łaska Twoja? Nie odwracaj ode mnie swojego oblicza, nie zwlekaj już dłużej ze swym nawiedzeniem. Nie odejmuj mi swego pocieszenia, nie chciej, by dusza moja stała się przed Tobą jak ziemia bezwodna. Naucz mnie, Panie, pełnić Twoją wolę. Naucz mnie godnie i z pokorą stać przed Tobą. Ty bowiem jesteś moją mądrością, Ty mnie poznajesz w całej mej prawdzie. Ty znałeś mnie, zanim powstał świat i zanim na świat przyszedłem. Amen.